Dzisiaj, słuchajcie, Epic Journey. Ja takie coś dorwałem. Nie wiem, słuchajcie, to robi Panini, nie Bandai. A nic, zajrzymy. Podobno są tam jakieś metalowe karty. Zobaczymy, zajrzymy. Dowiemy się, słuchajcie. No dobra, mamy jakiegoś Roachtowna. Mamy jakąś czachę. <laughs> Dobra, mamy jakiegoś Druma. Alabastę. I ta karta jest chyba jakąś kartą fajniejszą. One Piece. O, tu też są jakieś jeszcze inne, słuchajcie. Wanted. Tu chyba coś sobie można poukładać z tych kart. No dobra, okej, to zupełnie coś innego. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze mamy ciekawego. W papierowym blistrze, czyli trochę lepiej. Zawsze bardziej ekologicznie. No i dobra, mamy, słuchajcie, jakiegoś Impela. O, i to jest chyba taka niby metaliczna karta. Tu mamy naszego przyjaciela, głównego bohatera. I on jest, słuchajcie, złoty. A? To chyba się składa. Tak mi się wydaje. Rosa. A tak, z tyłu jest pokazane. Ok. Czyli to jest front, a to jest tył. No okej. Czyli tu mamy z trzech części. Dobra. No to. Wow, no to jest potężne. Z kilku dobrych części, słuchajcie, się składa ta karta. No okej. Okej, czyli to nie jest do końca ten One Piece, tylko taki bardziej obrazkowo-kolekcjonerski. Jak ktoś sobie chce pozbierać One Piece'a, takiego innego, a to proszę bardzo, mamy Fluffiego. Okej. No, różni się to oczywiście, różni się to od One Piece'a klasycznego, tego wydawanego przez Bandai. No i tu metaliczna karta. Jedyna w swoim rodzaju. Dobra. To były trzy boosterki One Piece Epic Journey. Tutaj nie macie takich klasycznych kart, z tego co rozumiem, tylko karty, które można zbierać jako takie kolekcjonerskie obrazki. Spoko. Takie coś innego.
Aczkolwiek zdecydowanie polecam Bandai, bo to, no, jak ktoś chce sobie pozbierać, to spoko, ale to nie ma tak naprawdę zabawy w One Piece Play Game, tylko jest tak bardziej One Piece <laughs> puzzle z kart. No, także tyle ode mnie, tak to wygląda, taka jest różnica. No oczywiście cena boosteru też jest kompletnie różna od tych boosterów Bandai, także myślę, że to też jest gdzieś tam wyznacznik i zawsze był wyznacznik realnie dla każdego powinien być, że jeżeli cena jest jakaś taka inna niż innych boosterów One Piece albo innej karcianki, jakaś taka mocno zaniżona, to nawet jeżeli jest oryginalna z jakiejś firmy, to niekoniecznie jest powiązana z główną karcianką, tylko może być jakimś dodatkiem, który po prostu został stworzony na fame danej karcianki. Także tak to wygląda. Czy Wam się to podoba? Ocencie sami. No ja uważam, że wolę zwykłego One Piece'a, bardziej jest funkcjonalny i bardziej ciekawy. Z puzli trochę już wyrosłem, ale są, tak? Jak ktoś lubi pozbierać sobie do albumu, powkładać poukładane już gotowe obrazki, to jest to całkiem spoko. No i też są ładne grafiki i postaci, co też myślę gdzieś jest fajne. Natomiast absolutnie nie jest to typowa karcianka. Tu się można to oczywiście wymieniać, można sobie zbierać, można sobie... Widziałem też na eBayu ludzie to sprzedają. Natomiast no nie jest to Bandai One Piece, tylko to jest Panini One Piece, czyli jak gdyby inna odsłona produktu One Piece jako taki. Myślę, że to jest ważne dla tych, którzy chcieliby zapoznać się z karcianką One Piece i nie wiedzieliby, który nie wiem, dodatek, który booster jest ok do kupienia, no to tu macie informację, to są puzzle, tak? To nie jest karcianka sensu stricte, aczkolwiek kto co lubi. Tyle ode mnie, dzięki, na razie, mam nadzieję, że się podobało, a kto subskrybuje, ten trafi na kolejny filmik, który też już niedługo. Na razie.